Oto pięć najczęstszych błędów popełnianych po założeniu firmy związanych z instalacją elektryczną. Po pierwsze, nie zrobiłeś żadnego planu biznesowego, a mianowicie nie policzyłeś swoich kosztów oraz ile w ogóle chcesz zarabiać. Najpierw policz, ile będzie kosztowało utrzymanie firmy, czyli ZUS, wyposażenie, samochód, paliwo i inne związane z tym wydatki. Do tej kwoty dołóż, ile chciałbyś zarobić oraz dolicz podatek. Otrzymaną kwotę podziel na ilość dni pracujących w miesiącu i wtedy wyjdzie, ile dziennie powinieneś zarobić. Błąd numer dwa. Zatrudniasz personel, który jest w ogóle niesprawdzony i nielojalny. Zamiast ci pomagać, to tylko ci przeszkadzają. Więc pamiętaj, aby odpowiednią ilość poświęcić na odpowiedni dobór pracowników. Trzeci najczęstszy popełniany błąd to po prostu ignorowanie przepisów. Pamiętaj, aby nigdy tego nie robić i zawsze wykonywać swoje prace rzetelnie i uczciwie. Czwarty błąd, jeden z największych błędów popełnianych przy jakiejkolwiek działalności. Zaniedbujesz jakikolwiek marketing. Myślisz, że klienci sami do ciebie przyjdą. A skąd oni mają o tym wiedzieć? Musisz ich o tym poinformować, reklamując się, na przykład w social mediach, w Google, czy choćby nawet rozkładając ulotki na swoim terenie, jeżeli to jest jakaś firma lokalna. Możesz w łatwy sposób i tak naprawdę darmowy wykonać taką reklamę, a to na pewno w krótkim czasie przyniesie Ci niesamowite efekty. Piąty błąd to brak lub nieplanowanie rozwoju swojej firmy. Jeżeli tego od razu nie zaplanujesz, to możesz utknąć w tym miejscu, gdzie zacząłeś, na bardzo długie lata. Chyba że tak Ci pasuje, to czemu nie? To tyle w tym materiale i czekaj na kolejne wideo. Cześć!